Podgrzejesz, podgrzejesz.
Action.
Cześć, ja nazywam się Konrad, a ty oglądasz kolejny odcinek Pysznej Szamy. W dzisiejszym odcinku przygotuję kolejny fit omlet, tym razem druga wersja na słodko. Koniecznie zostań ze mną. Omlet robię z 3 jajek, oddzieliłem żółtka od białek. Z racji tego, że jest fit, daję do niego słodzik, nie cukier. Myślę, że dwa wystarczą. Żółtka ubijam mikserem. Do ubitych żółtek dodaję łyżkę mąki kukurydzianej i dwie płaskie łyżki mąki pszennej. I ponownie mikserem mieszam. Żółtka z mąką już mam wymieszane. Otrzymałem takie coś. Kolor elegancki. A teraz zabieram się za ubicie białek. Białka ubite, żółtka przygotowane. Teraz te dwie masy muszę ze sobą połączyć. Dodaję żółtka po trochu i bardzo delikatnie mieszam. Na rozgrzaną patelnię olej kokosowy. Jak olej się rozpuści, będę wylewał tą jajeczną masę na patelnię. To będzie omlet z flambirowanym pomarańczem. Tak jak wcześniej gdzieś tam na filmiku jest widoczne. Filetuję pomarańcza. Tylko tutaj będzie z taką małą różnicą, bo te cząstki, o, wykrajam tak, żeby pozbyć się białej skórki. Zobaczcie, jaki otrzymuję piękny kawałek. Omlet wędruje na patelnię. Uformuję go jeszcze, żeby miał taki bardziej okrągły kształt, żeby był równy. No i na bardzo malutkim ogniu smażę. Na rozgrzaną patelnię rzucam moje fileciki z pomarańczy. No mogłaby być do tego odrobinę mniejsza patelnia, no ale mniejszą już wykorzystałem do omletu, mogłem zrobić odwrotnie, no ale życie. Soczek z pomarańczy też wędruje na deseczkę, na patelnię. I czekam, aż pomarańcze właściwie nabiorą temperatury. Posmażę je chwilę, jakieś 2-3 minuty. Zostańcie ze mną. Odrobina oleju kokosowego do tej pomarańczy.
Omlecik mogę przerzucić na drugą stronę. O, tak wygląda. No i smażę go jeszcze. To jest miód?
Jakby trochę po słoiku z szalonym.
Odrobinę miodu, łyżeczkę na pomarańcze. Omleta na chwilę przykryję przykrywką z racji tego, że jest dosyć gruby i chciałbym, żeby to wszystko w środku się ścięło, a przykrywka mi to zapewni. A zapalniczkę? A pomarańcze flambirowane dlatego, że polane będą Jackiem Danielsem i ten alkohol będzie podpalony. A one w tym alkoholu właśnie będą płonąć. O tak. Magia telewizji. Nie, magia gotowania. Co ja gadam? Zobaczcie. Aromat whisky na fit omleciku. Musicie to zrobić, żeby poczuć u siebie w domu. Na omlet dam jeszcze odrobinę nutelli. Łyżeczka mała, mała nutella, zobaczcie. O. Mogłem ją na chwilę dać do ciepłej wody, wtedy bardziej by się rozpuściła, może łatwiej by było ją jakoś położyć na omlecie. No ale myślę, że takie dwie łyżeczki wystarczą. I na to jeszcze pomarańczka nasza flambirowana z aromatem Jacka Danielsa. Kładę na omleciku. Bym na omleta. I w ten oto sposób macie kolejny przepis, tym razem drugi na fit omlet w wersji na słodko. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie, flambirujcie pomarańcze i subskrybujcie ten kanał. Hej, cześć!